Tak, ale tam jest miejsce kamerą statyw.
Przypomnijmy, że w grudniu dwa tysiące trzynastego roku podczas mszy świętej w kościele świętego Jacka w Legnicy upadła hostia. Według zasad obowiązujących w kościele katolickim w takiej sytuacji włożono opłatek do wody, aby samoistnie się rozpuścił. Ta hostia pozostała w całości, pojawiły się na niej jednak czerwone plamy. Po jej zbadaniu przez patomorfologów stwierdzono, że plamy to ludzka tkanka będąca fragmentem mięśnia sercowego. Stolica Apostolska zaleciła, by parafia prowadziła specjalną księgę, w której opisane będą przypadki cudownych uzdrowień.
Żeby móc później Stolicy Apostolskiej wykazać, jakie duchowe rzeczy dobre tutaj się dzieją, ponieważ później to będzie potrzebne też do tego, żeby Stolica Apostolska oficjalnie uznała to wydarzenie jako cud eucharystyczny.
Sprawa jest oczywista dla parafian. Ci, którzy uczestniczyli we mszy świętej i pikniku zorganizowanym przy kościele świętego Jacka w Legnicy, nie mają wątpliwości. W ich mieście wydarzył się cud.
Uważam, że tak i bardzo w to wierzę.
Na pewno, na pewno coś w tym jest. Tak dużo ludzi mądrych, uczonych wierzy, przychodzą, patrzą.
To jest autentyczne. Sprawdziłam, nawróciłam się siedem lat temu.
Wszyscy chętni będą mogli oglądać relikwie codziennie od godziny dziewiątej do siedemnastej w kościele świętego Jacka w Legnicy.